Dworska ekspertka dla Faktu mówi o Harrym i Meghan, są pazerni i z handlowania złymi wieściami o rodzinie. Czy powodem jest przeszłość księżnej? Kiedy w 1995 roku głośnego wywiadu na temat rodziny królewskiej udzieliła księżna Diana, świat podzielił się na pół. Jedni uważali, że słusznie obnażyła prawdę o brytyjskim dworze. Inni, że powinna milczeć, by bronić korony. Teraz gdy jej syn książę Harry nie zostawia na bliskich suchej nitki, często porównuje się jego wyczyny do tego, co 28 lat temu zrobiła jego matka. Dworska ekspertka Elżbieta Królikowska-Avis w rozmowie z Faktem podkreśla jednak, że między działaniami Diany a Harry'ego jest zasadnicza różnica. On robi to dla pieniędzy. A do kontrowersyjnych kroków ma popychać go księżna Meghan. Diana jedynie się broniła. W 1995 roku księżna Diana zgodziła się na rozmowę z dziennikarzem Martinem Bashirem. W wywiadzie dla BBC, który obiegł cały świat, nie szczędziła gorzkich słów rodzinie królewskiej. Opowiedziała nawet o romansie jej męża księcia Karola i Camilli Parker Bowles. Po latach wyszło na jaw, że Diana została jednak wmanipulowana w wywiad. A zanim go udzieliła, przedstawiono jej sfabrykowane dowody, które miały zasugerować jej, że rodzina królewska działa na jej szkodę. Rozwścieczona Diana nie przebierała więc wówczas w słowach. Dworska ekspertka i była korespondentka w Londynie Elżbieta Królikowska-Avis podkreśla, że sytuacja Diany i Harry'ego, choć na pierwszy rzut oka jest podobna, różni się ważnym szczegółem. Dla mnie cała ta sytuacja to rodzaj déjà vu. Kiedy w latach 90. pracowałam jako korespondentka w Londynie, byłam świadkiem podobnej fali ataków na Elżbietę II księcia Karola, ze strony Lady Diany Spencer, matki księcia Harry'ego. Podobna seria skarg, podobne próby obalenia monarchii. Sojusz z mediami lewicowo-liberalnymi. Owszem, Diana była w pewnym sensie ofiarą anachronicznej formuły brytyjskiej monarchii. Ale kiedy po opublikowaniu w 1992 roku książki Diana, Prawdziwa historia, ukazującej fakty, królowa bardzo poważnie zabrała się do reform struktury, Diana bynajmniej jej nie pomagała, mówi Faktowi Elżbieta Królikowska-Avis. Było w tym coś agresywnego, rewanżystowskiego, no i warto przypomnieć, że Diana chorowała na bulimię. Choroba zakłócająca obraz kontaktów z ludźmi, ze światem. Księżna Walii była świetną matką.
Koszmarną żoną, niedojrzałą, roszczeniową, no i najlepszą bronią w ręku antymonarchistów. Grała foul play, zawsze z nieprzyjaciółmi monarchii. Dokładnie te same błędy popełnia dzisiaj młodszy syn i synowa, dodaje ekspertka. Tyle że różnica między Lady Dianą i Harrym jest taka, że ona za kompromitowanie rodziny królewskiej nie brała pieniędzy. A on uczynił to głównym źródłem zarobkowania. Dla księżnej Walii był to jej prywatny rewanż. Uważała się za osobę skrzywdzoną przez królewski establishment, którą w jakimś sensie była, podkreśla. Elżbieta Królikowska-Wis uważa jednak, że powstanie głośnego dokumentu Harry i Meghan, w którym księżna i książę opowiadają o tym, jak źle traktowano ich na dworze, oraz publikacja biografii Spare, w której z kolei Harry opowiada o skandalicznych szczegółach życia w rodzinie królewskiej, to sprawka właśnie księżnej Sussex. Meghan ma bowiem sama nie czuć wielkiego przywiązania do wielu swoich bliskich, poza ukochaną matką. Bo pochodzi z rozbitej rodziny, przez którą wiele wycierpiała. Czy jest w tym ziarno prawdy? Jest Amerykanką, pochodzi z lower middle class, otarła się o środowisko telewizyjnych celebrytów. Nie ma pojęcia, jaką rolę odgrywa monarchia w Wielkiej Brytanii. Meghan pochodzi, jak Diana, z rozbitego środowiska rodzinnego, jest w konflikcie z rodzeństwem, co z pewnością odkłada się na jej myśleniu o rodzinie, być może potęguje poczucie odrzucenia. W istocie marzy o jednym, aby w pewnej chwili zadzwonił telefon z Hollywood, zaproponowano jej fabułę opartą na jej losach, motyw Kopciuszka oczywiście z nią w roli głównej, mówi Elżbieta Królikowska-Wis. Sussexowie żyją z handlowania złymi wieściami o rodzinie królewskiej. I oboje są jedynie marionetkami w rękach brytyjskich i amerykańskich antymonarchistów. Niemądrzy, pazerni, roszczeniowi, tyle że Meghan nic nie traci, za to książę Harry, i owszem, kwituje. Jak Karol III ukarze syna? Dworska ekspertka dla Faktu, król może zaraz stracić cierpliwość. Czy czara goryczy się już przelała? Książę Harry ma kolejny kłopot. Jego kochanka udzieliła kontrowersyjnego wywiadu i wyśmiała księżną Meghan. Książę Harry zaskoczony przez amerykańskiego dziennikarza i Toma Hanksa. Wyszły z tego kpiny z królewskiego ceremoniału. Ten artykuł po raz pierwszy ukazał się na stronie Faktu 16.01,2022 roku.